W dwa tysiące dwunastym roku czternaście milionów osób na całym świecie usłyszało diagnozę nowotwór. Szacuje się, że obecnie mniej więcej co szósta śmierć jest nim spowodowana, a czterdzieści procent z nas, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, w ciągu swojego życia usłyszy tę diagnozę. Więc dlaczego ciągle nie mamy leku na raka? Im więcej wiemy o nowotworach, tym bardziej odległa i mało realna staje się wizja tego, że kiedykolwiek będziemy dysponować takim jednym, uniwersalnym, złotym środkiem, który będzie zwalczać wszystkie typy nowotworów, jakie znamy. Obecnie stosowane definicje nowotworu podkreślają, że nie jest to jedna choroba, tylko grupa chorób i to dość duża, bo licząca ponad dwieście jednostek. Wszystkie te choroby mają kilka wspólnych mianowników, ale wciąż pozostają odrębne. Wspólnych mianowników dla wszystkich nowotworów jest kilka. Najważniejszym z nich jest to, że wszystkie komórki nowotworowe dzielą się nieustannie i bez żadnej kontroli. Komórki nowotworowe nie wykazują także inhibicji kontaktowej. Potrafią się nadal dzielić, mimo tego, że są bardzo ciasno i bardzo gęsto upakowane. Komórki nowotworowe często mają też zdolność do migracji, do przedostawania się do naczyń krwionośnych albo limfatycznych i osiedlania w odległych częściach organizmu i indukowania tam przerzutów. O ile grupa tych wspólnych mianowników i wspólnych cech, które charakteryzują wszystkie komórki nowotworowe, jest dość wąska i dość łatwa do scharakteryzowania, o tyle sposobów, w jakie komórka może wejść w posiadanie takich cech i w jakie może dojść do zainicjowania transformacji nowotworowej, są tysiące. W uproszczeniu mamy trzy grupy genów, które biorą udział i są takie kluczowe z punktu widzenia kancerogenezy, czyli powstawania nowotworów. Pierwsza taka grupa to są protoonkogeny. To są geny, które kodują takie białka, które pobudzają komórkę do podziału. Druga grupa to są supresory nowotworów, czyli geny, które robią dokładnie coś odwrotnego i kodują takie produkty, których zadaniem jest wyhamowanie tego podziału. Jest jeszcze trzecia grupa genów i to są geny związane z naprawą D N A, czyli wszystkie takie, których funkcją jest zapewnienie stabilności genomu. Szacuje się, że do zainicjowania transformacji nowotworowej konieczne jest nagromadzenie się mniej więcej pięciu, sześciu mutacji w tych kluczowych genach. I to jest mniej więcej tyle, ile wystarcza do tego, żeby wytrącić komórkę z tej równowagi pomiędzy dzieleniem się i niedzieleniem się. Sytuację komplikuje dodatkowo fakt, że mutacje w tych kilku kluczowych genach inicjują taką generalną destabilizację genomu. Taka destabilizacja sprawia, że innym mutacjom, już mniej ważnym, może mniej kluczowym z punktu widzenia nowotworzenia, jest łatwiej się zakumulować. O takich mutacjach mówi, że to są mutacje pasażerskie, czyli takie, które trochę zabierają się na gapę z tym nowotworem, który już powstał. Komórka nowotworowa może nieść ze sobą tysiące zmian, które Tworzą bardzo skomplikowaną, wielopoziomową sieć zależności, która jest trudna do samego opisania, a co dopiero do zrozumienia. W literaturze nowotwory często opisuje się słowem heterogenność, które oznacza jakiś brak jednolitości, różnorodność, niejednorodność. I to dotyczy nie tylko tego, że nowotwór mózgu i nowotwór kości będą się od siebie różnić przez to, że pochodzą z różnych tkanek i mają inną genezę, ale też do tego, że w obrębie jednej zmiany nowotworowej, na przykład w obrębie tego, co się nazywa potocznie guzem, często izoluje się po kilka typów komórek, z których każda niesie nieco inny zestaw mutacji, w związku z tym ma nieco inny profil molekularny i metaboliczny i w konsekwencji w inny sposób reagować będzie na te same typy terapii. Dodatkowo o nowotworach można myśleć jako o takich maszynkach do przyspieszonej ewolucji. Przez to, że one się non-stop dzielą i przez to, że mają łatwość akumulowania mutacji, można myśleć o nich jako o, o komórkach, które w przyspieszony sposób ewoluują. Jakie to ma znaczenie w praktyce? Na przykład takie, że jeżeli weźmiemy sobie dzisiaj, wyizolujemy od jakiegoś pacjenta jego komórki nowotworowe, je scharakteryzujemy na takim molekularnym poziomie, to przez tak szybką ewolucję może się okazać, że jeżeli powtórzymy tę samą analizę po, nie wiem, miesiącu albo po pół roku, to się okaże, że mamy do czynienia z nieco innym nowotworem. W obrębie tej zmiany pojawiły się jakieś nowe mutacje, że w wyniku selekcji, która towarzyszy rozrostowi tego nowotworu, jakaś grupa komórek uzyskała przewagę i dominuje teraz nad innymi. I w związku z tym terapia, którą pół roku wcześniej dobraliśmy i która działała, teraz może się okazać zupełnie bezużyteczna. To nie jest tak, że jesteśmy wobec nowotworów zupełnie bezradni, bo mimo że wciąż nie mamy tego jednego leku na raka, to dysponujemy całkiem szerokim wachlarzem metod, które możemy zastosować do tego, żeby go wyleczyć. Możemy na przykład wziąć ostry nóż, rozkroić ciało pacjenta i wyciąć z niego widoczną gołym okiem zmianę nowotworową. Wziąć promieniowanie o bardzo wysokiej energii, na tyle wysokiej, że wszystkie białka i całe D N A i komórki, które się na drodze tego promieniowania znajdują, są po prostu szatkowane, rozpadają się i umierają. Albo możemy podać pacjentowi leki, które atakują wszystkie szybko dzielące się komórki w organizmie. Mamy też metody o trochę większej subtelności, które opierają się na tym, żeby nowotwór scharakteryzować na takim bazowym, cząsteczkowym, molekularnym poziomie i na podstawie takiej charakterystyki dobierać terapię. Przykładem takiej bardziej zniuansowanej terapii jest terapia celowana, której nazwa dobrze oddaje, o co chodzi. Wybieramy sobie jakiś molekularny cel i działamy specyficznie tylko na niego. Jeszcze kilka lat temu bardzo dużo nadziei pokładano w terapiach, które określa się takim zbiorczym mianem inhibicji angiogenezy. To są terapie, które polegają na tym, żeby blokować ten proces, w trakcie którego zmiana nowotworowa oplata się naczyniami krwionośnymi i przez to gwarantuje sobie dostęp do tlenu i do substancji odżywczych. Okazało się, że inhibicja angiogenezy nie jest aż tak uniwersalnie skuteczna, jak przypuszczano. Niemniej jest wciąż stosowana z dużą skutecznością. Obecnie chyba najwięcej nadziei pokłada się w immunoterapii, czyli w takim sposobie leczenia, który zakłada stymulowanie układu odpornościowego pacjenta do tego, żeby efektywnie eliminował komórki nowotworowe z organizmu, albo też podawanie pacjentom takich komponentów, na przykład białek albo przeciwciał, które będą pracę tego układu usprawniać. Przy okazji tej dyskusji o leku na raka warto pamiętać o tym, że z nowotworami radzimy sobie coraz lepiej. W Stanach Zjednoczonych pomiędzy rokiem dwa tysiące czwartym a dwa tysiące trzynastym umieralność na nowotwory obniżyła się o trzynaście procent. Jest też grupa nowotworów, które o ile tylko zostaną dostatecznie wcześnie zdiagnozowane, pozostają właściwie niemal zupełnie wyleczalne. To jest na przykład rak jelita grubego, rak szyjki macicy, sutka, nasieniaki u mężczyzn. Warto też pamiętać o tym, że są takie typy nowotworów, dla których jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu czas przeżycia od momentu diagnozy liczono w tygodniach i miesiącach. Dzisiaj wydłuża się on już do lat. Pytanie o to, kiedy odkryjemy jeden lek na raka, wydaje się być pytaniem postawionym od trochę złej strony, bo w obecnym stanie wiedzy wydaje się, że takiego lekarstwa nie będziemy mieli chyba nigdy. Bardziej realną perspektywą myślenia, myślenia o terapii nowotworów jest takie podejście, które nie zakłada unifikacji i ujednolicenia wszystkich terapii, ale bardziej, które przesuwa to myślenie w stronę personalizacji i specjalizacji leczenia, w stronę dobierania terapii pod konkretny nowotwór. Być może więc zamiast pytać o to, kiedy będziemy mieli jeden lek na raka, powinniśmy raczej pytać o to, kiedy będziemy mieli miliony leków na raka i miliony terapii dla każdego z milionów pacjentów, którzy walczą z nowotworem. Okej. Jestem wycieńczona. To było trudne. Jeśli doceniacie mój wysiłek, jeśli ten odcinek Wam się podobał, to mm, zasubskrybujcie. Mam bardzo dużo filmów i kolejnych odcinków, które będą się tu pojawiać regularnie co tydzień. I co? Dziękuję za uwagę. Dzięki, że byliście ze mną. Buzi!